Stary, ty Ship jesteś tak ponadprzeciętnie inteligentny i będziesz w stanie tak <laughs> wesprzeć nasz zespół, że razem, jako drużyna, damy radę.
Chyba zespół Downa. Mhm. No mieliśmy zespół, kurwa zespół Downa, ale spoko, może być. Jak będzie jakiś ok za 1200, to mogę ci kupić. Ale to jak będzie, na razie nie ma nic.
Nawet za 800 może być. <laughs>
No, spoko, mogę ci kupić.
Ship, że się wywaliłeś, przez co nie miałeś amunicji, przez co nam przegrałeś gierkę. Ale my ci tego nie mamy za złe, nie?
Ale ty kurwa, ja bym ci tak rozpierdolił, gdybym chciał, kurwa. Ale jak mnie wysyła na team jakiś pięciu, ja nie wiem, ja nie wiem, jesteś tak toksyczny. Szmato pierdolone. Leczenie.
Powalony pierwszy.
Aha. Czekam na koniec mego tragicznego losu.
Powalony drugi. Zabity.
Jasne.
Dawaj Gabrysia na zalew.
To...
Dobra.
Ciśnij tam już.
Kurwa, a macie Meleksa?
Nie.
No to ja tam...
Tutaj jest jeden.
Dobra, jednak zmieniam spota na wypasioną wyrwę. O, i widzę ludzi, wino, proszę bardzo, wypasiona.
Można. Gdzie? Mam rifta, mam rifta.
Wypasiona.
Gdzie oni są?
Nice. To no Maciek zlikwidował jednego. Dawaj Gabrysia do wozu. Gdzie jesteś?
No właśnie.
Tam jest.
Próbuję złapać poliżata, który przede mną ucieka.
Pomóż, pomóż, pomóż. Żeby mnie nie dobił. To ja byłbym wdzięczny, dobra, dzięki.
Masz tu Jack Jacka.
Ej, będą... Dobra, ja sypnę Jack Jagga, tylko weź mnie podnieś.
Słyszałem, że koczujesz w lasach Orlanu.
Cię zaraz pierdolnę, kurwa mać, kostką brukową!
To zależy, że nie będą mego ammo. No nie, dobra, nie mam ammo.
<laughs> Ale Gabrysia śmiesznie strzela z tego mopa. Nie mopa, tylko przepychacza.
Gdzie my idziemy w ogóle, bo do strefy chyba trzeba iść, wiesz?
Jednego tam.
No właśnie o to chodzi, bo stary, może ktoś tu będzie właśnie podchodził pod strefę.
Mam.
Co masz?
Kurwa, zespół Downa. Typa.
O, ja też widzę cały skład.
To ja dobiję tego, co ja go mam. Ten slow. Kurwa, ammo się skończyło.
No ej, no.
A mi się do M-ki skończyło, kurwa.
Gdzieś jeszcze będzie jeden ziomeczek.
Widzę skrzynę.
A to był spray. Jack Jack to coś chce. Na potę szybko.
Ja bym chciał.
Nie, nie wiem, ja idę na płaczącą, nie chcę się go szukać. Nie.
Typy przed nami, Gabrysia. Na NE.
Dajcie sobie radę?
No właśnie ich dojeżdżam. Zobaczymy, czy damy sobie radę. Gabrysia, musisz dać siebie wszystko. Tyraj ich.
O! Maciek.
Zabij go, zabij go, zostawiam go tobie. Gabrysia, dawaj. Super. Ekstra. Dała się radę, widzisz?
Okej, to ich zajebcie. Zresztą nie wpierdzielamy. Czaka sobie weź tam masz drugiego. Zabij go szybko, okej?
Lecę po niego.
No szybko, wyjebany w jego...
Szybko, szybko.
Kolejny.
No mamy teammate'u, mamy team, stary.
No.
Dam radę bez problemu w ogóle. Tylko będę musiał potem się healnąć.
To ognisko postawiłem, żeby...
Dobra, nareszcie, to ja lecę szybko.
To ogólnie zostało ostatnich trzech typa.
No.
Nie, dasz radę.
Typ, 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 typ.
Widzę.
Ja muszę... Okej, ja lecę na niego, ja mam już swoje Gdzie jest?
Dostał minus 20.
Na pingu. Może spadł.
Typa widzę, typ, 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 koło mnie.
Gdzie masz, gdzie masz?
Walony jeden.
Przede mną był.
Mam tutaj trzeba tylko się przeładować. Okej.
No, elegancko.
No i łatwo. S, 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 S.
Łatwiutko, łatwiutko, łatwiutko. No. Ej, mamy koronki, to może zagrajmy tak, wiecie.
Envy to wie.
Trochę bezpieczniej, no, bo ja bym zrobił podwójnego wina, żeby mieć do tej emotki jakby, nie?
Bezpieczniej.
Wiecie, który.
Ale się pocimy w tym momencie, rozpierdalamy ich. Ale mówię, bo my gramy pod fragi, nie? To ostro.
No, ale pamiętajcie, że gramy tak jakby solo na składy, więc grajcie ostrożnie.
Aha, postawię.
I ty coś mówisz o strzelaniu na daleko.
Ktoś do mnie już nadupca, nie wiem skąd.
Ja mam 0 pomp. 3 PM-y.
Ej, no skąd?
Spoko, mnie już prawie powalili.
Ja pierwszego powaliłem.
No.
Okay. Greenek, wierzę w ciebie, no ja nie przyjdę, bo grałem solo.
Dlatego kazali mi polecieć.
Okej, dobry.
No, ty szmaciarzu.
Będzie też dobry.
Odrodzę cię.
Pastwisz się nade mną.
Muszę pompę dostać, wtedy bym wygrał, że tutaj pompę.
Dajcie, ja muszę ten internet naprawić, bo to jest jakieś chore.
Kurwa, ja mam taki chujowy lód z zalewu.
Co ci się dzieje?
To nie wiem. Jebać zalew, nic tu nie ma.
Trzeciego powaliłem.
Nice. No tam się poci, ja muszę się zlutować, bo ja nic nie mam. Dosłownie pompa i mogę napierdolić.
Czwarty.
Nice.
Ej, sami mi itemki przynieśli.
FP.
Ja grałem tylko z jedną bronią.
Głupio nie wykorzystać. Jezu, czemu tutaj nikogo nie ma?
Zarąbiście, jak mi z dwóch stron strzelają, jeszcze ktoś mi puka do drzwi.
To otwórz.
No kurwa, zajebiście, Sysia. Pierwsza się wyłożyłaś, to najmniej masz do powiedzenia.
Mady. Dobra, lecę tam do was pomóc Gabrysi. Gabrysia, schowaj się.
Ja idę do Maci.
Schowaj się, bo mam cały oddział.
Bo jestem w drugim końcu mapy, stary.
Będę miał srogie problemy.
No to lecę. Poczekaj, nie wpierdalaj się.
Ej, dwa oddziały mnie atakują.
Ej no. Zaraz tam będę, znaczy nie zaraz, no ale chwilę to zajmie. Staram się jak najszybciej tym jebanym grapplerem. Ty jesteś, dobra.
Dobra, jeden oddział wyeliminowany, jeszcze drugi tu jest.
Boże, ja mam 0 fragów, nie? Na moje szpartowne miejsce, kurwa, dostałem w
Dobra. Jeden kolejny powalony. Drugi powalony.
Okej.
Po swojemu trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było.
Dawaj go.
Dawaj. Kurwa, jak ja nienawidzę się z tego z tłumikiem. Czekaj.
Zabity.
Aha.
Dobra.
Spoko. Dzięki za dobicie, nie?
Najlepsze jest to, że jeden z nich miał 3 HP, a kolejny nie miał w ogóle kewa.
Dobra, Gabrysia, gdzie jesteś?
Bo zdobyłam kartę.
Nie zdobyłaś karty, bo ja ją mam.
O nie, dobra. A ja jestem blisko tego.
Ciebie nawet nie ma tu, gdzie Maciek zginął.
Nieważne.
Łatwo powiedzieć.
No, ja wiem, że łatwo. Mam problem, duży problem. Szybko do mnie ktoś podejść.
Ja nie podejdę.
To już super mac, nie mam pomocy.
Powaliłam jednego. Muszę spierniczyć.
Ej, w sensie zanieść dużą potę Grinkowi.
Gdzie on jest?
Grałem takie boty.
Greenek, szybko, szybko, szybko. Na górze jestem.
Gdzie jesteś?
Na górze, przy drzewie. Przy ławce. Chodź. O, 6 sekund i byłoby po mnie.
16 fragów.
No.
Elegancko. Nie no, ja zabijam tyle, ile mogę, ale się nie, chyba nie da. Dosłownie nikogo tu nie ma.
I teraz.
A few moments later.
Jestem low.
Proszę.
Pomocy. Pomocy! Nie, nie, nie dam rady. Tylko ich zajmij, ja mam Blackjacka, ja się uleczę, nie?
Okej.
Gdzie są?
Dobra, dzięki. Gdzie jest? O, koronka.
Elegancko, chłopaki, elegancko.
Leczenie, leczenie, bo w sumie chciałem do...
Na SW nadal się strzelają.
Poty małe chociaż, bo kurczę, tarczy w ogóle nie mam. Poty ktoś, coś, cokolwiek.
Ja mam te.
Myślę, wyglądało tak, że oni do mnie z dwóch stron nawalali, ja dwie ściany trzymałem jakimś cudem, nie wiem, jakim cudem to utrzymałem.
Stilted wychodzi skład cały. Wal do niego, dobrze, elegancko.
Co ty robisz? Boże. Jakie opóźnienie umysłowe.
Nie będę na siebie samego wykorzystywać go.
No i są typy na szemranych dwa oddziały.
Trzeba ich tak wszystkich, nie wiem, bo tak z daleka. Okej, tutaj jest. Mówię, bym ich zabił, tylko oni się... A ja nie jestem w stanie do wszystkich nawalać. Hedzik. Snajpery, ja bym ich rozbał szczerze, ale... O kurwa.
No!
On jest tak low, on jest tak low.
No, don't do it!
Jest low. Ten króliczek jest low, jest na biało. Zriftował się, pizda, pizda.
Kolejny oddział wylądował.
Strzelam do niego. Nie trafi, że wyjebany. Świnka.
Ej, pomocy, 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 pomocy!
Biegnę.
O, idę.
No nie, zabije mnie. Pomocy, szybko. Jest tu, leczy się.
I dwóch to było teammateów, to ich dobiłem i zabiłem.
Mam!
Jeden.
Gdzie?
Na, pomiędzy N.
Jest na low, dobra.
Dostał 49 i 24 dwa razy. Powalony.
Nice.
Dostałam.
Boż.
Skąd? Biegnę, biegnę.
W dupę mi strzela.
Dobra, mamy tak. Ale drugiego zostawiamy, drugiego zostawiamy.
Tak, tak, uciekajcie przed nim.
A
O nie, on tu jest, on tu jest, on tu jest.
uciekamy, uciekamy.
Patrz, on nie widzi mnie. <laughs> On się w krzaku kampi tu. Patrz.
Ej, nie zabijaj go, stary.
<laughs> Czekaj, ja no skopy mu walę. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Skillofa, skillofa, skillofa.
Odradza kolegę.
Skillofa, skillofa.
Odradza kolegę ktoś.
Nie odradza, to Maciek ciebie
Odradza. Taka
Skillofa dawaj.
Jak masz taką nazwę?
niewdzięczna jesteś, Sysia. Taka Sysia niewdzięczna jesteś.
Ja muszę mu no scope'a.
Ale.
Nie no, skillofę, ale lepiej.
Chyba że jesteś transgenderem.
To ty go goń z kilofa. Prawie.
Dobra.
No nie.
<laughs> Tak, skillofa.
Nice. <laughs> I mieliśmy 41 fragów.
No to spoko.
March winds and April showers make way for sweet May flowers. And then comes June, the moon and you.